Witajcie, z tej strony Kuba. Na nasz sklep internetowy wjechał właśnie nowy piracki sprzęt WYSZAK. Wraz z firmą Polbit na bazie stacji roboczej H P Z czterysta dwadzieścia stworzyliśmy niskobudżetowy komputer gamingowy. Zapraszam Was do recenzji. Jesteśmy po pierwszych testach z wyszakiem i komputer naprawdę pozytywnie zaskakuje. W grze Counter-Strike Global Offensive komputer bardzo dobrze się sprawdza. Pozwala nam na komfortową rozgrywkę i cały czas gramy sobie na stałych klatkach. Jeśli chodzi o League of Legends, komputer pozwala nam na jeszcze bardziej komfortową rozgrywkę i tak naprawdę każdy gracz byłby zadowolony, korzystając z tego komputera, nawet ten profesjonalny.
Podczas rozgrywki w League of Legends poziom klatek wahał się między sto a sto pięćdziesiąt F P S ów na ustawieniach średnich oraz wysokich. Gra w ten tytuł na wyszaku była komfortowa, stabilna. W trakcie rozgrywki w Counter-Strike Global Offensive miara F P S ów waha się między sto a sto sześćdziesiąt F P S ów, bardzo podobnie jak w League of Legends. Ustawienia graficzne także na najwyższych detalach. Nowy piracki sprzęt daje nam dobre warunki do potyczki w tym tytule. Podczas testów Grid dwa komputer spisuje się wzorowo. Brak spadków F P S ów przy wysokich ustawieniach graficznych, a sama rozgrywka przebiega płynnie i bez zastrzeżeń.
Specyfikacja komputera przedstawia się w sposób następujący.
Wyszak, którego prezentujemy, jest w wersji z procesorem Intel Xeon E pięć dwa sześć cztery zero. Jest to procesor wyposażony w dwanaście wątków oraz sześć rdzeni o mocy bazowej dwa i pół gigaherca. Karta graficzna GeForce G T X dziesięć sześćdziesiąt o pamięci trzy gigabajty na szynie stu dziewięćdziesięciodwubitowej. Złącza trzy DisplayPort, jedno D V I oraz H D M I. Pamięć RAM szesnaście gigabajtów, D D R trzy, taktowanie tysiąc trzysta dwadzieścia osiem megaherców. Maszyna wyposażona jest w dwa dyski, pięćset gigabajtów oraz szybszy S S D dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów.
Za dodatkową opłatą mamy możliwość oklejenia komputera w jeden z kilku dostępnych wzorów.
Komputery sprzedawane są z oryginalnym Windowsem dziesięć oraz nagrywarką D V D. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję bardzo za oglądanie. Link oczywiście do komputera macie w opisie. Do zobaczenia. Cześć!